Ta wystawa powstała jakby w sposób nagły, przypadkowy. Pomysł wypłynął znienacka. Nie trzeba tak planować według jakiejś koncepcji. Można też zrobić coś absolutnie przez przypadek i tak jak w fizyce kwantowej jest problem przypadku, ale jednocześnie go nie ma, dlatego że powtarzają się jakieś sekwencje. I tu myślę, że można to tak potraktować. To są sekwencje komunikatów różnych, choć w jednym zbiorze.
Punktem wyjścia, takim zaczynem jest jednak matryca graficzna, z której wykonuję częściową odbitkę, a później już wyobraźnia idzie swoją drogą i używam innych środków, bardziej rysunkowych, piórko, tusz, ołówek i zapełniam płaszczyznę, chcąc uzyskać zupełnie inny efekt jak w grafice.
Linoryt, czyli wszystko jest wycięte w matrycy z linoleum. Później następuje druk na papierze i ten transfer właśnie widzimy tutaj na wystawie. To są odbitki właśnie z linorytu. Wszystko się zaczyna od, przynajmniej u mnie, od jakiegoś podstawowego projektu. Chociaż on nie jest projektem gotowym, ja w trakcie wycinania jak gdyby podejmuję jakieś decyzje co do, co do kierunku. No i po tym, po tym długim, długim czasie, kiedy już właściwie robię odbitkę, to po tych tygodniach właściwie widzę ten rezultat. Czy to jest to, czy, czy się myliłem.
U mnie w malarstwie e, mówimy właśnie o takim kolorze pełnym, czyli po prostu o operowaniu pełną gamą kolorystyczną, ale ja też dążę do tego, żeby raczej stwarzać jakiś taki, taką przestrzeń do zbudowania pewnego rodzaju wyciszenia, czyli nie nadmiaru koloru, a raczej posługiwania się taką gamą, która jest w stanie po prostu zainteresować, a przede wszystkim wciągnąć odbiorców w ten mój indywidualny, osobisty świat. Zazwyczaj to są właśnie warstwy grube, które są przedzielone albo uzupełnione laserunkami, ale w sytuacji, gdy to jest niewystarczające, ja znów potem przełamuję tą, tę strukturę, która już istnieje, po to właśnie, żeby nałożyć następną. Czasami na, na zasadzie ryzyka, takiego totalnego ryzyka, które nawet niesie się z tym, z taką ewentualnością, że pracę można no, wręcz zniszczyć, ale uważam, że to niszczenie prac może być bardzo konstruktywne, czyli po prostu może zbudować całkiem inną jakość, która samego autora w tym momencie mnie zaskoczy pozytywnie.
Moje prace są oparte głównie na osi symetrii, są symetryczne i w takim sensie znaczeniowym inspirowałam się ideą przemiany alchemicznej i naczynia alchemicznego, stąd pojawiające się łuki i formy zbliżone do, do takiego naczynia, które jest w kompozycji swojej można odczytywać, ale również w takim sensie znaczeniowym samo płótno i obraz, dzieło sztuki też jest rodzajem naczynia, w którym zawarte są jakieś treści plastyczne.
Definicja abstrakcji, czyli etymologia jakby słowa abstrakcja, bo tu widzimy takie podejście do, do pracy lub koło abstrakcyjne rzeczy, bliskie abstrakcjom, yy, oznacza, że to jest oddalenie, a więc jest to trochę przekorność, a jednocześnie zwrócenie uwagi, że każda wypowiedź plastyczna mieści się w jednym zbiorze, w zbiorze, który nazywa się sztuka.
Te prace uważam, że właśnie z tego powodu one są takie wartościowe, czy tak zgrabnie skomponowane, że niosą właśnie te treści emocjonalne. I ja uważam, to jest chyba taką naczelną, no, siłą przewodnią tej naszej wystawy.